Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Stacja Kultura. W tym tygodniu w Zgorzeleckim Multikinie zobaczymy premierowo dwa filmy. Pierwszy z nich to Samoloty w reżyserii Claya Halla.
Disney przedstawia.
Myślisz, że pokonasz mnie? Biłam ci pelerynką! A to jest wielka hańba.
Jeśli szukasz bohatera,
Wieża Nowy Jork, zgłoś się.
Wracaj na wioskę, gumaku!
to popatrz w niebo.
Halo, halo, tu Dusty! Dopadł mnie huragan! Tracę wysokość!
Historia, która bawi i uczy, jak Godzilla!
Godzilla niczego nie uczy.
Uczy, że bawi.
Co to? No ludzie, kultury trochę!
Samoloty.
Mayday! Mayday!
Uwaga, zamek! W prawo!
Zawdzięczam ci życie.
Ty co, płaczesz?
Brytyjczycy nie płaczą.
Wkrótce w kinach.
Oraz Percy Jackson, Morze Potworów w reżyserii Thora Freudenthala.
W tym roku.
Oto rydwan potępienia.
Nowojorska taksówka?
Coś w ten deseń.
Odczuwam, proszę.
To było super!
Wskrzesimy Kronosa. Bogowie poznają, co to śmierć.
Potrzebna nam pomoc. Nie mamy wiele czasu.
Jak odkręcisz, uwolnisz wiatry z czterech stron świata. Nie, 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 nie tutaj! Nie tu.
Znajdziemy Runo.
Czas się stąd zabierać. Powiedz, że to nie są rekiny.
To nie są rekiny.
Percy Jackson, Morze Potworów. Już wkrótce w cyfrowym 3D.
W piątek o godzinie 22 odbędzie się również nocny maraton filmowy pod hasłem filmów science fiction. Zobaczymy m.in. Elysium,
They will hunt you to the edge of the earth for this.
Oraz 1000 lat po ziemi.
We must abort this mission.
You wouldn't give any other ranger that order!
You are not a ranger. You are my son. Remember, danger is very real. But fear is a choice. If we are going to survive this, we fight.
Zapraszamy do Multikina. Zapraszamy również do obejrzenia relacji z konkursu Zaczarowany świat wierszy Juliana Tuwima.
Natalka, chodźcie, coś dla was mam. Proszę, dziękuję. Proszę, dziękuję. Poskaczemy sobie? I skacz. Słuchajcie, gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała, prawda? No tak. Jasne, że tak. Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała, prawda? No tak. Jasne, że tak. Bo figlować bardzo miło, a bez tego to by było nudno.
Rok 2013 jest rokiem Juliana Tuwima i z tej okazji Dolnośląska Biblioteka Pedagogiczna we Wrocławiu i Urząd Marszałkowski przygotowali konkurs właśnie związany z Julianem Tuwimem. Konkurs jest trzyetapowy. Pierwszy etap odbywał się w placówkach oświatowych, w szkołach, w przedszkolach. Drugi etap organizujemy my, a trzeci etap odbędzie się we Wrocławiu, w Dolnośląskiej Bibliotece Pedagogicznej we Wrocławiu.
Rzepa.
Rośnij, rośnij prędko, rośnij, rośnij moja rzepko.
Gdy urosnę, będę wielka, jak słoń duża, no i piękna. I urosła, jak mówiła, wręcz ogromna się zrobiła.
Czas już wyrwać rzepkę z ziemi, potem rzepką się najemy. Chwycę rzepkę i pociągnę, zaraz ziemi ją wyciągnę.
Nina, Nina, proszę. No, Nina.
Dziadek za rzepkę i z całej siły ciągnął tę rzepkę, a tu nic. Co ty robisz, dziadku miły?
Ciągnę rzepkę z całej siły i nie mogę jej wyciągnąć. Spróbuj, wnuczko, ze mną ciągnąć.
Wnuczka za dziadka, dziadek za rzepkę i z całej siły ciągną tę rzepkę, a tu nic. Pomóż nam, kotku, rzepkę wyciągnąć, chodź, z całej siły z nami pociągnąć. Kotek za wnuczkę, wnuczka za dziadka, dziadek za rzepkę i z całej siły ciągną tę rzepkę, a tu nic. Pomóż nam, myszko, rzepkę wyciągnąć, chodź, z całej siły z nami pociągnąć.
Konkurs jest skierowany do dzieci przedszkolnych, do dzieci z klas 1-3 i do dzieci z klas 4-6. Dzieci przedszkolne przygotowują scenkę dramową inspirowaną wierszami poety. Dzieci z klas 1-3 przygotowały i wysłały już do nas prace plastyczne ilustrujące wiersze Juliana Tuwima, a dzieci klas czwartych i piątych będą recytować wiersze wybrane.
Kapuśniaczek.
Jak wesoły milion drobnych, wilgnych muszek, jakby z worków szarych mokry mżący maczek, sypie się i skacze dżdżu wodnisty puszek, rośny pył jesienny, siwy kapuśniaczek. Słabe to, maleńkie, ledwo samo kropi. Nawet w blachy bębnić nie potrafi jeszcze. Ot młodziutki deszczyk, fruwające kropki, co by strasznie chciało być dorosłym deszczem. Chciałyby ulewą lunąć w gromkiej burzy, miasto siec na ukos chlustającą chłostą, w rynnach się rozpluskać, rozlać się w kałuży, szyby dziobać łzawą i zawiłą hospą. Tak to sobie marzy kapania biedna, sił ostatkiem, pusząc się w ostatnim deszczu. Lecz cóż, spójrz, na drucie jeździ kropla jedna, już ją wróbel strząsnął, już po całym deszczu. Dziękuję.
Spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po 11:00 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu coś się zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał? Przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór taki piękny, więc szedłem piechotą.